Wypadki na przejazdach kolejowych to ostatnio zmora kierowców. Tylko w lipcu i sierpniu śmierć w ten sposób poniosło 12 osób. To o 5 więcej niż wykazały poprzednie wakacje. Kierowcy notorycznie popełniają błędy i my o tych błędach chcemy porozmawiać z ekspertami, którzy zasiedli na naszych kanapach.
Są z nami Tomasz Matuszewski, egzaminator, instruktor jazdy z kilkunastoletnim stażem. Dzień dobry, witamy. Oraz Marek Kąkolewski, zastępca głównego inspektora ruchu drogowego. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
To się wydaje nieprawdopodobne, ponieważ osoba, która ma prawo jazdy, zdała egzamin teoretyczny i praktyczny, no teoretycznie, zwłaszcza na taki przejazd, który ma szlabany, no właściwie nie powinna wjechać. To się nie mieści w głowie, a jednak do takich wypadków dochodzi i to wcale nie jest odosobnione zjawisko. Dlaczego właściwie ludzie, nie wiem, nie zwracają uwagi na, nie wiem, opadający szlaban? Nie wiem nawet właściwie od kogo zacząć to pytanie.
Pan dyrektor.
Od pana dyrektora, dobrze.
Egzaminator.
Powinna. To jest dobre stwierdzenie, ale niestety fałszywe w skutkach. Powinna. Przejazdy są najbardziej chyba oznakowanymi miejscami, jeśli chodzi o ich informacje, które kierowcy przekazują. A pomimo tego, jak gdyby zupełnie bezkrytycznie kierowcy wjeżdżają. Pewno troszeczkę dekoncentracja związana z jakimś pośpiechem, jakaś chęć za wszelką cenę, no jeszcze złapania tej ostatniej fazy. Niemniej głównie brak świadomości ryzyka, tak? Bo ja wiem, że kierowca popełnia błędy, ale poziom ich konsekwencji w przypadku przejazdu kolejowego jest największy, no bo pociąg hamuje nie na kilkudziesięciu metrach, tylko na kilkuset albo nawet na ponad kilometrze. Więc nawet jeżeli ów maszynista zobaczy zdarzenie i podejmuje działania obronne, to i tak one niewiele mogą dać, bo fizyka ich tak pokona, prawda?
Panie Tomku, tak.
Poza tym, przepraszam tylko jeszcze, poza tym nawet najnowocześniejsze samochody wyposażone w zyliard poduszek powietrznych, to jest jak pudełko zapałek w zderzeniu, nie wiem, ze ścianą. No, pociąg waży nawet nie tony, z kilkaset.
Do kilkaset ton zestawy ważą, więc to też pokazuje, że to jest bez szans.
Panie Tomku, na ile dzisiaj na kursach na prawo jazdy trenowane są takie sytuacje, jak na przykład utknięcie pomiędzy rogatkami?
I tutaj nawiążę do tego wyrazu fajnego, powinny być trenowane, natomiast niestety zależy to również od dostępności do przejazdu, zależy to również od charakteru przejazdu, bo zupełnie inaczej zachować się powinien kierujący, gdy jest to przejazd jednotorowy, nazwijmy go zwykły, tak? Natomiast problem zaczyna się wtedy, kiedy tych torów jest więcej niż jeden, tak?
My na egzaminach mamy sprawdzanie tego zadania fakultatywne. Tak? To sam egzaminator podejmuje decyzję, również uzależnioną od możliwości infrastrukturalnych, czy wjeżdżamy na przejazd kolejowy, czy też jest do niego tak daleko, że po prostu mając na uwadze inne względy nie jeździmy. Ale powinno to być trenowane. Moim zdaniem jeszcze jest tutaj warte coś powiedzenia. Powinno być to trenowane powielokroć. Tak? Tutaj wspomniał pan o kilkunastoletnim stażu. Dziękuję bardzo, jest niestety o wiele dłuższe. I pamiętam doskonale kursantkę, która zachowywała się wzorowo. I nawet ja ją wtedy zapytałem, co się dzieje. Tata zginął na przejeździe. Czyli bezpośrednie doświadczenie rodzinne powodowało, że w nawyk wdrukowało się powaga przejazdów kolejowych. Także niech się to też roznosi, że tego nie wolno bagatelizować.
No dobrze, wspomnieliśmy o tym, że przejazdy kolejowe są świetnie oznaczone. Ja pamiętam, że jeszcze wiele lat temu no narzekano, że było dużo przejazdów bez właśnie rogatek, bez tych szlabanów. Dzisiaj rozumiem, to jest zjawisko już marginalne, tak?
Na przejazdach kategorii D rogatek i świateł nie ma. Natomiast dlaczego dochodzi do wypadków drogowych? Brawura, głupota, alkohol, narkotyki, zagadanie się z pasażerami, rozmowa przez telefon komórkowa, jazda na pamięć, na pamięć, jeszcze raz mówię, jazda na pamięć, to doprowadza w konsekwencji do tego, że dochodzi do zdarzeń drogowych. Tak jak pan dyrektor powiedział, jeżeli mamy przejazdy rozbudowane, dwa tory, przejeżdżam jeden, pociąg przejechał, dostaję strzała z drugiej strony. Ale bardzo często także do zdarzeń drogowych dochodzi wtedy, gdy ktoś jadąc na przykład z samochodem drogą, jechał na szóstym biegu, nie wyrównał obrotów, włączył i na tej szóstce przejeżdża z prędkością 5, gaśnie samochód.
I gaśnie mu samochód.
Problem polega na tym, że gdy zgaśnie samochód albo samochód ulegnie awarii, jesteśmy zablokowani przez rogatki, przez szlabany, tracimy głowę, tracimy głowę. Pierwsza podstawowa rzecz, dwie sytuacje. Jeżeli samochód się zepsuł, samochód uległ awarii, nie mogę tego samochodu zepchnąć, bo jest zbyt ciężki. Wszyscy uciekamy z auta. Na Krzyżu Świętego Andrzeja od wewnętrznej strony, a także na napędzie rogatek od torów jest tak zwana żółta naklejka. Żółta naklejka, która ratuje życie. 9 cyfr, które identyfikują przejazd kolejowo-drogowy i numer telefonu, pod który trzeba zadzwonić. Jeżeli samochód uległ awarii, nie jestem w stanie go usunąć, dzwonię na numer 112, informuję, że na tym przejeździe stoi zablokowany samochód. Może dojść do bardzo ekstremalnej sytuacji. Wtedy dyspozytor PLK Informuje, że na danym przejeździe doszło do niebezpiecznej sytuacji, wydaje dyspozycję, polecenie maszynisty, ażeby zachował szczególną ostrożność, bacznie obserwował tory, zmniejszył prędkość, a nawet wydaje się często polecenie, ażeby maszynista zatrzymał skład. W zeszłym roku, i to jest też budujące, w zeszłym roku z tej żółtej naklejki skorzystało ponad 8 tysięcy osób. 8560 zgłoszeń przy wykorzystaniu żółtej naklejki. Osoby zadzwoniły pod numer 112 do dyspozytora i w 402 przypadkach pociąg się zatrzymał, nie doszło do tragedii. Natomiast jeżeli samochód jest sprawny technicznie, nie uległ awarii, to nie ma co się bawić, nie ma co tam bawić się w breakdance'a na przejeździe kolejowym. Szkoda czasu, żeby wyrównywać, równolegle parkować, tylko centralnie, mówię z pełną odpowiedzialnością, centralnie walisz w rogatki, wyłamujesz te rogatki i żyjemy, wszyscy żyjemy.
No właśnie, to jest chyba najważniejsza informacja, że w sytuacji ekstremalnej podejmujemy decyzje, które normalnie wydają nam się nielogiczne, ale tutaj trzeba po prostu ratować życie, a poza tym też ratować życie nie tylko swoje.
Brawo, ale jeszcze jedna rzecz. My jesteśmy przyzwyczajeni, starsi ludzie są bardzo często przyzwyczajeni, że niektóre linie kolejowe były zamknięte, tory zardzewiałe, porośnięte. Teraz te linie są aktywowane. To nie są już te pociągi typu lokomotywa Gagarin, gdzie z kilometra było słychać, że nadjeżdża pociąg, a pędził z prędkością 60-70 km na godzinę.
I widać.
Mamy szybkie koleje, pociągi, które pędzą często towarowe 100, 110 na godzinę, pośpieszne ekspresy 160, 200 km, ciche i bardzo szybkie.
Ja sobie myślę, panowie, że ponieważ nasz program można później odtworzyć w naszych mediach społecznościowych, są fragmenty rozmów. Ten fragment, w którym Marek mówi, co zrobić, kiedy znajdujemy się w takiej ekstremalnie niebezpiecznej sytuacji, proszę sobie go obejrzeć jeszcze raz i zapamiętać te wszystkie rady, bo one naprawdę mogą uratować życie.
Tak.
Bardzo dziękujemy panowie, wielka to przyjemność.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
A my teraz bezpiecznie, zgodnie z przepisami, do Żanety Rosińskiej w góry.
Tak. Która podobno wszystkie przepisy drogowe zawsze respektuje i nigdy nie stwarza groźnych sytuacji na drodze.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.